Hej, hej, tu Ala z zespołu Dalarna. Jeżeli długie jesienne wieczory postanowiliście umilać sobie nauką języka szwedzkiego, to dzisiaj przygotowałam dla Was filmik, z którego nauczycie się bardzo przydatnej umiejętności. Bierzemy dzisiaj na tapet daty, czyli nauczymy się nazw miesięcy, ale również liczebników porządkowych. Jeżeli jesteście zainteresowani ofertą kursów, to link jak zwykle znajduje się w opisie tego odcinka. Zacznijmy od miesięcy. Styczeń, januari, luty, februari, marzec, mars, kwiecień, april, maj, maj, czerwiec, juni, lipiec, juli, sierpień, augusti, wrzesień, september, październik, oktober, listopad, november, grudzień, december. A teraz przećwiczmy je jeszcze raz, ucząc się przy okazji liczebników porządkowych, czyli ordningstal. Första, pierwszy. Januari är den första månaden. Andra, drugi. Februari är den andra månaden. Tredje, trzeci. Mars är den tredje månaden. Fjärde, czwarty. April är den fjärde månaden. Femte, piąty. Maj är den femte månaden. Sjätte, szósty. Juni är den sjätte månaden. Sjunde, siódmy. Juli är den sjunde månaden. Åttonde, ósmy. Augusti är den åttonde månaden. Nionde, dziewiąty. September är den nionde månaden. Tionde, dziesiąty. Oktober är den tionde månaden. Elfte, jedenasty. November är den elfte månaden. Tolfte, dwunasty. December är den tolfte månaden. A teraz przejdźmy do dat. Najpierw, jak pytać o datę? Vilket datum är det idag? Jaka jest dzisiaj data? Vilken dag är det idag? Jaki jest dzisiaj dzień? A teraz spójrzmy na przykładową odpowiedź na to pytanie. Det är den 21 november idag. Przeanalizujmy teraz wspólnie datę w powyższym zdaniu. Zaczynamy od rodzajnika określonego den, ponieważ dzień to en dag, dagen. Potem mamy liczebnik porządkowy, a następnie miesiąc. Popatrzmy teraz na inne przykłady. Den första januari, 1 stycznia. Den 24 februari, 24 lutego. Den 6 mars, 6 marca. Den 10 april, 10 kwietnia.
Den 29 december. 29 grudnia. Aby lepiej zapamiętać to, czego dzisiaj się uczyliśmy wspólnie, możecie w komentarzu napisać dzisiejszą datę. Oczywiście po szwedzku. Nie zapomnijcie polajkować tego filmu i zasubskrybować nasz kanał. Do zobaczenia w następnym tygodniu. Vi ses!